Do opracowania lekcji dotyczącego odmiany czasownika w języku niemieckim wykorzystałam tak naprawdę dwa narzędzia. Jest to Spinnerwheel, czyli interaktywne koło fortuny, oraz whiteboard kropka fi, czyli biała tablica umożliwiająca uczniom pracę w czasie rzeczywistym. Jeśli chodzi o edukację zdalną i, i pracę w trybie online, te dwa narzędzia sprawdzają się znakomicie, ponieważ umożliwiają mi jako nauczycielowi interakcję z uczniem. Umożliwiają mi śledzenie działań uczniów w czasie rzeczywistym, umożliwiają mi reagowanie na to, co się podczas lekcji dzieje i wyłapywanie elementów, które mogę docenić lub które można w czasie rzeczywistym po prostu poprawić. Jednocześnie whiteboard kropka fi umożliwia indywidualizowanie pracy. O ile mogę wszystkim uczniom udostępnić tą samą kartę pracy, o tyle także mogę być uważna na to, jak uczniowie pracują i uczniom, którzy szybciej poradzą sobie z danym tematem, którzy szybciej rozwiążą daną aktywność, mogę udostępnić kolejną kartę pracy, kolejną aktywność, kolejne zadanie, a więcej czasu mogę poświęcić na pracę z uczniami, którym, którzy jeszcze nad daną aktywnością pracują. Natomiast koło fortuny, Spinnerwheel, świetnie sprawdza się w interakcji, w takiej części powtórkowej. Dodatkowo tutaj to narzędzie umożliwia mi stworzenie nie tylko jednego interaktywnego koła, ale dwóch czy też więcej. Ja wykorzystałam akurat dwa, ponieważ moim zadaniem, naszym zadaniem było powtórzenie odmiany czasownika, czyli końcówek odmiany do odpowiednich zaimków osobowych. I to się świetnie sprawdziło, ponieważ wystarczy jedno kliknięcie i oba koła się zakręcą, a uczniom od razu pojawią się te dwa elementy, czyli zaimek osobowy oraz czasownik w formie bezokolicznika, który trzeba odmienić. To ćwiczenie mogę wykorzystać w czasie rzeczywistym, ale również może być taką pracą własną, indywidualną uczniów do sprawdzenia na przykład w czasie późniejszym. Bardzo podoba mi się w tych narzędziach również to, że wcale nie muszę tworzyć konta, wcale nie muszę się logować, wcale nie muszę się rejestrować, żeby te narzędzia szybko wykorzystać. Uczniowie również nie muszą tworzyć kont, wystarczy, że dostaną link i mogą działać.
Jednocześnie fajnie patrzeć na zaangażowanie uczniów, na ich aktywność właśnie w czasie rzeczywistym, co jest jednym z najważniejszych elementów tak naprawdę pracy w trybie zdalnym, aby zaangażować uczestników albo aby wzbudzić w nich motywację i taką ciekawość do działania.